Dzień dobry, tu podcast do Meritum Prawniczy Sprint. Witam Was Tomasz Ejtminowicz, radca prawny. Dziś mamy ciąg dalszy pierwszej serii sprintów, czyli poradnik dla software house'ów w temacie jak konstruować dobre umowy wdrożeniowe. Mamy dziś sprint numer 7, w którym kontynuujemy kwestię dobrych, bezpiecznych prawnie, bezpiecznych dla wykonawcy klauzul w umowach. Dziś omówimy sobie jeszcze kilka kolejnych. I pierwszą taką klauzulą na dziś jest klauzula o braku odpowiedzialności za wersję MVP po dokonaniu jej odbioru. O co chodzi? Mianowicie zdarza się, że po wykonaniu i po odbiorze wersji MVP i po jej produkcyjnym uruchomieniu klient przychodzi wiele miesięcy później z pretensjami i roszczeniami, że coś nie działa i jest wynikiem wad w tejże wersji MVP. Czyli odebraliśmy MVP, minęło kilka miesięcy, w czasie których trwają jakieś dalsze prace rozwojowe, ale klient mimo to cofa się z roszczeniami do etapu sprzed MVP. To jest sytuacja niedopuszczalna, no bo jeżeli odebrał, no to co do zasady należy przyjąć, że przetestował aplikację i jest ona dla niego ok. Natomiast żeby ustrzec się niepotrzebnych sporów, a takie się zdarzają, i mówię to z pewnej praktyki projektowej, warto zadbać o klauzulę, która może brzmieć na przykład tak. Po produkcyjnym uruchomieniu wersji MVP zamawiającemu nie przysługują roszczenia z tytułu niewykonania bądź nienależytego wykonania umowy w zakresie wersji MVP, chyba że wykonawca wyrządził szkodę umyślnie. Warto przy okazji też dopisać tu, że ograniczenie to nie dotyczy roszczeń gwarancyjnych w przypadku, gdy wykonawca udzielił zamawiającemu gwarancji na wersję MVP. I tu też przy okazji jeszcze jedna dygresja, bo wspomniałem Wam tu o takim zapisie, chyba że wykonawca wyrządził szkodę umyślnie. Otóż szkoda może się dzielić na szkodę nieumyślną i umyślną. Nieumyślna, czyli coś zrobiliśmy niechcący wskutek lekkomyślności, niedbalstwa, a umyślna, no to celowe nasze działanie nakierowane na wyrządzenie szkody. Otóż zgodnie z kodeksem cywilnym zawsze możemy szkodę nieumyślną wyłączyć albo ograniczyć, natomiast nigdy nie możemy tak czy inaczej wyłączyć szkody wynikającej z winy umyślnej. Nawet jeżeli taka klauzula w umowie się znajdzie, to ona będzie bezskuteczna, nie zadziała w sądzie.
Drugą klauzulą, również ważną, jest klauzula o wyłączeniu odpowiedzialności za braki, mówię tak w skrócie pewnym myślowym, za braki wynikające z analizy, jeżeli te braki zostały spowodowane przez zamawiającego. Na przykład może się zdarzyć, że analiza jest niepełna, niekompletna albo zbyt ogólna, zbyt wysokopoziomowa, nie rozpisuje detalicznie zadań i w konsekwencji mogą się zdarzyć pewne błędy albo niekompletność prac, która jest efektem właśnie tego, że te prace, te funkcjonalności nie zostały poddane analizie, albo na przykład w ogóle nie było analizy. Nie możemy dopuścić do sytuacji, że wskutek tego, że klient chciał zaoszczędzić na analizie, to że później w trakcie wdrożenia przyjdzie do nas z pretensjami. Na przykład stwierdzi, praca i aplikacja jest niekompletna, ponieważ nie ma tutaj wishlisty. No ale my możemy zawsze go skontrować w tym momencie. Okej, ale wishlist nie było uwzględnione na etapie analitycznym, nie było objęte ani analizą, ani pilotażem. Nie wiedzieliśmy, że takie masz zapotrzebowanie, albo na przykład pytaliśmy cię o to, czy potrzebujesz, ale udzieliłeś nam odpowiedzi odmownej. W związku z tym klauzula dotycząca braku odpowiedzialności za niekompletność analizy może brzmieć na przykład: wykonawca nie ponosi odpowiedzialności za szkody będące konsekwencją okoliczności, które nie były możliwe do ustalenia na etapie analizy. Z kolei jeżeli nie ma analizy, a jedziemy z projektem, tak się czasami zdarza, czyli przystępujemy do działania nie mając analizy, no to powinniśmy dbać w negocjacjach o to, żeby umowa, jaką zawieramy, była umową nie umową rezultatu, umową o dzieło, tylko żeby tam były zapisy, że jest to umowa starannego działania. To jest to, o czym mówiłem w pierwszych sprintach tej serii. Zdarza się czasami, że mniejsze software house'y, zwłaszcza przy mniejszych wdrożeniach, podpisują umowę, która jest umową o dzieło, umową rezultatu, mówią: OK, zobowiązujemy się do wykonania danej aplikacji jako pewnego skończonego produktu, ale nie mają analizy. Ta analiza na przykład dopiero powstaje jako pierwszy etap umowy. No ale jest to działanie bardzo ryzykowne, ponieważ to jest trochę jak kupowanie kota w worku. To znaczy godzimy się, zobowiązujemy się, że dowieziemy produkt, ale na starcie nie wiemy jeszcze, czym ten produkt będzie. Więc w konsekwencji, jeżeli już jesteśmy zmuszeni do zawarcia umowy o dzieło, nie mając analizy, to powinniśmy zawrzeć zapis, że Jeżeli pierwszym etapem prac będzie wykonanie analizy, to jeżeli po tej analizie strony się nie dogadają, bo wyjdą jakieś nadzwyczajne, nieprzewidziane przez nas okoliczności, to wykonawca ma prawo jednostronnie rozwiązać umowę. Oczywiście zachowując prawo do wynagrodzenia za tą część analityczną, ale dzięki temu jest to taki bezpiecznik, który pozwoli nam nie pogrążać się w ryzykownym projekcie, który może skutkować później dokładaniem przez nas do interesu, zwłaszcza w modelu fixed price. Kolejnymi klauzulami już może mniejszego znaczenia, ale jednak ciągle ważnymi są te, które wam za chwilę powiem. Mianowicie chodzi mi o to, że im więcej mamy klauzul jakoś ograniczających czy wyłączających odpowiedzialność za różne sytuacje, odpowiedzialność wykonawcy, tym jest dla nas bezpieczniej prawnie. Powinniśmy zadbać o to, żeby nasza umowa, oprócz tego, że zaciągamy określone zobowiązania, zobowiązujemy się do wykonania aplikacji tego śmego i owego, to jeszcze w umowie powinny być zaszyte pewne bezpieczniki. I w związku z tym warto w umowie uwzględnić również katalog dalszych wyłączeń. Na przykład wykonawca nie ponosi odpowiedzialności za, po pierwsze, niezgodności stanu faktycznego systemów integrowanych z aplikacją z ich opisami zawartymi w dokumentacji. Sytuacja, w której integrujemy naszą aplikację z zewnętrznym jakimś systemem, na przykład ERP, a jego dokumentacja jest niekompletna albo zamawiający nam jej nie dostarcza. No to nie możemy ponosić odpowiedzialności za błędy, wady, które wynikną wskutek tego, że nie mogliśmy rozpoznać faktycznego zakresu, w jakim nasza aplikacja się integruje. Druga kwestia, że nie ponosimy odpowiedzialności za szkody będące następstwem dokonywania przez zamawiającego lub osoby trzecie samodzielnych prac nad aplikacją albo środowiskiem, w którym aplikacja funkcjonuje. Czyli skrótem mówiąc, jeżeli zamawiający albo inne firmy działające dla niego zaczną grzebać w naszej aplikacji, to to nas zwalnia z odpowiedzialności. Trzecia kwestia. Nie ponosimy odpowiedzialności za wady i opóźnienia wynikające z braku współdziałania zamawiającego lub osób, za które odpowiada zamawiający, jak również za szkody wynikające z oprogramowania dostarczonego przez zamawiającego lub osoby trzecie, integrowanego z aplikacją lub implementowanego do niej. No kolejna sytuacja, w której mamy prawo uchylić się od odpowiedzialności, jeżeli zamawiający nie współdziała, nie współpracuje.
I wreszcie czwarty rodzaj takich bezpieczników to, że wykonawca nie może ponosić odpowiedzialności za treści zawarte w aplikacji oraz zgodność z przepisami prawa zastosowanych w aplikacji rozwiązań funkcjonalnych, regulaminów, regulacji podatkowych i tym podobnych rzeczy. O co tutaj chodzi? Mianowicie czasami wykonawca usiłuje przerzucić na nas obowiązki związane nie tylko z kodowaniem czy z UX-em, ale również z kwestiami prawnymi. Na przykład aplikacja, która ma przetwarzać dane osobowe użytkowników. To co do zasady my jako wykonawcy, jako software house nie jesteśmy ekspertami od RODO, więc nie możemy odpowiadać za odpowiednie zastosowanie mechanizmów ochrony danych osobowych, ponieważ od tego jest prawnik zatrudniony bezpośrednio przez zamawiającego. Tak samo jeżeli mamy do czynienia z sklepem e-commerce'owym, to z założenia wykonawca nie może odpowiadać za treść regulaminów związanych ze sprzedażą produktów, nie może odpowiadać za przepisy dotyczące ochrony konsumentów. To są kwestie, które również zamawiający powinien sobie zabezpieczyć we własnym zakresie. No i tak samo my jako software house nie możemy odpowiadać za kwestie podatkowe. Uruchamiamy, projektujemy sklep internetowy, w którym jest fiskalizacja określonych towarów. To już zwłaszcza jeżeli mamy do czynienia ze sklepem projektowanym gdzieś za granicą, a nie w Polsce, gdzie nie wiemy, jakie są podatki, kiedy się stosuje taki VAT, a kiedy inny, no to również jako software house nie możemy za to odpowiadać. To jest rolą zamawiającego, żeby zatrudnił swoich własnych ekspertów, którzy powiedzą, dany towar jest objęty VAT-em takim i takim, a inny towar jest objęty innym rodzajem VAT-u. Za takie kwestie wykonawca odpowiadać nie może. Kolejną poboczną trochę klauzulą, ale również wynikającą z... Każda z tych klauzul, o których mówię, jest wynikiem pewnych problemów i kryzysów wdrożeniowych, z jakimi miałem do czynienia, więc siłą rzeczy każdy taki kryzys jest jakąś nauczką, którą później staram się stosować we wzorach umów. Więc kolejną taką klauzulą jest zapis o tym, że wykonawca nie odpowiada za, mówię w cudzysłowie, wyobrażenia. Odpowiedzialność wykonawcy powinna ograniczać się tylko i wyłącznie do tego, co jest wyraźnie przez strony zapisane w backlogu albo w specyfikacji. A nie, że wykonawca powie, a to miało być inaczej, bo na przykład wasz handlowiec powiedział mi przed podpisaniem umowy co innego, na prezentacji obiecywaliście mi cuda na kiju, a jest coś innego. To są twoje, drogi kliencie, wyobrażenia. My odpowiadamy tylko za to, co jest literalnie zapisane w specyfikacji lub w backlogu.
I wreszcie jeszcze jeden rodzaj klauzul, również ważny, to są klauzule, które mają na celu ochronę wykonawcy przed zbyt swobodnym, radykalnym zerwaniem kontraktu przez klienta w sytuacji, gdy coś idzie nie tak. Otóż powinniśmy zadbać o to, żeby umowa również zawierała pewne bezpieczniki, pewne zapory, to znaczy, że zamawiający klient będzie mógł ją zerwać w razie kryzysu, ale nie od tak na pstryknięcie, tylko dopiero po spełnieniu pewnych warunków. No i jakie to są warunki? Po pierwsze, może ją zerwać nie w każdej sytuacji niewykonywania umowy, a wyłącznie w przypadku rażącego niewykonywania umowy. Warto zadbać o to, żeby te zapisy mówiły, że to dotyczy tylko rażącego niewykonywania umowy. Po drugie, może umowę zerwać, ale dopiero po bezskutecznym upływie dodatkowego terminu, który wykonawca wyznaczy, który klient zamawiający wyznaczy nam do poprawy. I w ramach takiego wezwania, które będzie szło od klienta do wykonawcy, powinna być zawarta zamknięta i szczegółowa lista oczekiwanych zmian w sposobie wykonywania umowy. Tego, co, czyli klient musi wyraźnie napisać: nie podoba mi się X, Y i Z i proszę cię, wykonawco, o poprawienie tych elementów. Kolejnym składnikiem, kolejnym elementem takiego wezwania powinno być wyznaczenie przez klienta odpowiedniego terminu do poprawienia, do naprawienia tych uchybień. To znaczy, to nie zawsze, czy z reguły nie jest to sztywny termin typu 7 dni, 14 czy 21 dni, ponieważ każdy projekt jest inny. Projekty, które ciągną się przez rok, trudno, żeby zostały naprawione na podstawie wezwania, w którym klient da nam 7 dni na naprawienie. Tak? Im dłuższy projekt, im bardziej skomplikowany, ten termin, który klient wyznacza do poprawy, zanim odstąpi, zanim rozwiąże umowę, powinien być dłuższy. A ponieważ często nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak skomplikowany projekt będzie, to warto zadbać o to, żeby taka klauzula nie operowała sztywnym terminem, tylko żeby mówiła, że to powinien być termin odpowiedni do okoliczności i specyfiki projektu oraz odpowiedni do etapu jego zaawansowania. Jednakże nie krótszy niż na przykład 21 dni roboczych, za każdym razem bez względu na przyczynę. Odpowiedni do etapu zaawansowania, dlatego że prościej jest naprawić pewne uchybienia na początku prac, a dużo trudniej i bardziej czasochłonne jest naprawienie usterek pod koniec pracy. Taka klauzula, teraz reasumując to, o czym powiedziałem, może brzmieć w sposób następujący, cytuję.
Zamawiający ma prawo rozwiązać umowę w trybie natychmiastowym tylko w przypadku rażącego niewykonywania bądź rażącego nienależytego wykonywania kluczowych elementów umowy przez wykonawcę. Kluczowych elementów umowy, podkreślam. I dalej. Uprawnienie to przysługuje zamawiającemu po bezskutecznym upływie terminu do wykonania bądź do należytego wykonania umowy dodatkowo wyznaczonego wykonawcy w wezwaniu. Wezwanie to dla swojej skuteczności musi zawierać zamkniętą i szczegółową listę oczekiwanych zmian w sposobie wykonywania umowy, a także wyznaczać termin odpowiedni do okoliczności i specyfiki projektu oraz etapu jego zaawansowania, jednakże zawsze nie krótszy niż 20 dni roboczych. Tak może brzmieć ta klauzula. No i ostatni na dziś rodzaj klauzul to klauzule, które powinny nas zabezpieczać przed roszczeniami o kary umowne. Wiadomo, że to zawsze bywa dotkliwe i bolesne i klienci często upierają się nad tymi karami umownymi, zwłaszcza jeżeli jednocześnie forsują konkretny harmonogram i konkretny deadline, w którym aplikacja musi być produkcyjnie uruchomiona. No to dla nich wówczas kara umowna jest rodzajem środka dyscyplinującego, że my się w tym terminie, na który się zobowiązaliśmy, wyrobimy. Często te klauzule potrafią być bardzo dotkliwe, potrafią być tak wysokie, że zjadają nam całą marżę albo idą wręcz głębiej i mogą po prostu, ich suma może być równa wartości samego wynagrodzenia, jakie nam się należy, więc to jest ryzykowne. W związku z tym również tu proponuję bezpieczniki i na przykład dwa rodzaje takich zabezpieczeń to jest po pierwsze, że kary mogą być dopiero naliczane po pierwszym piśmie z wezwaniem do wykonania umowy, czyli na przykład jesteście w opóźnieniu, proszę przyspieszyć. I jeżeli nie przyspieszymy, to kary są naliczane dopiero jeżeli ten termin z wezwania upłynie bezskutecznie. I drugi rodzaj klauzul, może nawet ważniejszych, to jest to, że zamawiający musi zgłosić roszczenie o karę umowną w określonym terminie. Czyli na przykład w ciągu, strzelam teraz, 30 dni od wystąpienia zdarzenia, które daje mu prawo naliczać karę umowną. Pod rygorem, że jeżeli w tym terminie nie zgłosi nam tego roszczenia, to traci prawo do tego roszczenia. Czyli do 30 czerwca mieliśmy wykonać funkcjonalność X, jest 28 lipca. Wykonawca, jeżeli będzie chciał w ogóle stosować kary umowne za opóźnienie, to musi się wyrobić do 30 lipca z notyfikacją nam tego faktu i ma prawo naliczać kary tylko jeżeli my nie dowieziemy projektu w terminie, który nam zakreślił w piśmie. On nie może sobie przypomnieć na przykład 30 września o tym, że jesteśmy w opóźnieniu od 30 czerwca, ponieważ minął termin umowy, który nakazywał mu zgłosić fakt naliczania kar umownych w ciągu 30 dni od tego zdarzenia, które skutkowało prawem do naliczania kary umownej. Jeżeli zgłosił to 30 września, to traci prawo do naliczania kar umownych. To jest kolejny bezpiecznik. Oczywiście dodam tu również, że kary umowne powinny także wchodzić do tego kapa ograniczającego odpowiedzialność odszkodowawczą, o którym mówiłem kilka sprintów temu, dlatego że kara umowna to też jest rodzaj odpowiedzialności odszkodowawczej, więc kap na odpowiedzialność odszkodowawczą powinien zawierać w sobie również kap na kary umowne. I ostatnia uwaga, taka też trochę na marginesie. Warto dbać o to, żeby w umowie był zapis, że kary umowne są za, cytuję w cudzysłowie, zwłokę, a nie za opóźnienie. Ponieważ opóźnienie to jest pewne zdarzenie obiektywne, to znaczy spóźniasz się albo nie spóźniasz, 0-1. I jeżeli w umowie jest zapis, że kary umowne są za opóźnienie, to klientowi wystarczy pokazać obiektywny fakt opóźnienia. A z kolei zwłoka to jest sytuacja, w której nasze opóźnienie jest przez nas zawinione, czyli pozostajemy zwłoce tylko jeżeli ponosimy za to winę. Czyli reasumując, jeżeli mamy kary umowne i klient obstaje, upiera się za nimi, to wykreślmy tam słowo kary umowne za opóźnienie, a wstawmy tam słowo kary umowne za zwłokę. No i tyle na dziś. Ciąg dalszy nastąpi. W kolejnym odcinku będę opowiadał Wam o klauzulach związanych z prawami autorskimi we wdrożeniach, ponieważ jest to równie istotne. Nie dalej jak dzisiaj miałem takie zgłoszenie od naszego przeciwnika procesowego klienta, który jest strasznie zestrachany tym, że nie nabył praw autorskich do aplikacji. Myśmy wykonali dla niego pracę. On za nie nie zapłacił, pozostajemy w sporze, natomiast mamy za pazuchą jeszcze broń atomową w postaci roszczeń o prawa autorskie, które mogą być 2 razy wyższe niż wartość całej aplikacji. Ale o tym sobie powiemy w kolejnym sprincie. To był podcast do Meritum, Prawniczy Sprint. Zapraszam na kolejne sprinty. Pozdrawiam, Tomasz Ejtminowicz.